Poranny gość Radia Zachód.
Sławomir Kordyjalik, dzień dobry. Naszym gościem jest pan Czesław Fiedorowicz, prezes Konwentu Euroregionów Sprewa Nysa Bóbr i przewodniczący zarządu Federacji Euroregionów Rzeczpospolitej Polskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Wieloletni burmistrz Gubina, dodam jeszcze. I zapytam, czy obserwował pan, nawet poseł, no już nie chciałem, ale ja dlatego o tym Gubinie, że pewnie pan śledził falę powodziową, która Nysą Łużycką się przemieszczała.
A nawet posłem, poseł w międzyczasie. Oczywiście.
Nie była ona tak niebezpieczna jak ta ostatnia.
Tak, rozmawialiśmy wcześniej, mówiłem o tym, że w czwartek przed tym wielkim deszczem spotkaliśmy się w Libercu, Polacy, Niemcy i Czesi, by rozmawiać o Nysie, również o zagrożeniu. Na szczęście te deszcze spadły w okolicach Śnieżnika, czyli to główne epicentrum poszło na zlewnię rzeki Odry i Bobru. I to, to też rzeki, które płyną do nas, one się <laughs> właściwie tutaj łączą w naszym euroregionie. Ale Nysa rzeczywiście tym razem jest spokojniejsza, inaczej niż w dwa tysiące dziesiątym roku i dwa tysiące dziewięćdziesiątym siódmym roku. Co najwyżej, jeśli ta fala wysoka dotrze do ujścia Nysy w Ratzdorf, to być może nastąpi cofka, ale to tylko do Gubina, do elektrowni, dalej Lubszą w kierunku Lubska, ale na razie obserwacje mówią o tym, że nie ma zagrożeń.
No właśnie w, w Gubinie zawsze był ten problem, że wpadająca Lubsza miała inny poziom niż Nysa Łużycka i tam zawsze w tym miejscu pojawiał się kłopot. Widziałem na, w mediach społecznościowych, mieszkańcy przygotowywali worki, liczyli się z faktem, że znów może się powtórzyć to, co w dwa tysiące dziesiątym chociażby.
Tak.
Panie prezesie, w piątek euroregiony spotkają się, czy, czy Federacja Euroregionów się spotka, z tego co wiem.
Środę, czwartek, piątek. Od, od jutra można powiedzieć.
Mhm. Patrzyłem, jakie to euroregiony doświadczone zostały tą tegoroczną powodzią. Beskidy, Śląsk Cieszyński, Silesia, Pradziad, Glacensis, Nysa i Szprewa, Nysa Bóbr. Tak na razie to sobie wyliczyłem.
Tak.
Beskidy chyba nie są w tej federacji.
Są.
Są? Są.
Są, są. W federacji jest zrzeszonych szesnaście euroregionów, wszystkie euroregiony.
Ale jeśli powiem, że wśród tych jest Glacensis, czyli po łacinie Kłodzko po prostu, to już państwo wiedzą, co zdominuje to spotkanie.
Tak. No oczywiście sprawa powodziowa. Jestem w stałym kontakcie z Czesiem Kręcichwostem, prezesem Euroregionu Glacensis. Jesteśmy dwaj najdłużej prezesami, on dwadzieścia dziewięć lat, ja trzydzieści jeden, były burmistrz Kudowy Zdrój. I mam świadomość dotkliwości, zresztą telewizja i media, radio o tym szeroko informują.
Rozmawiamy, czy będziemy rozmawiać o pomysłach wyjścia z tego dołka.
No właśnie, co euroregiony albo Federacja Euroregionów może? Tak fizycznie coś może?
Mam pewien pomysł wyjścia z projektem miękkim, który dotyczyłby sfery pomocy psychologicznej, uproszczenia procedur powiadamiania i komunikacji, bo my akurat zajęliśmy się kilkoma projektami od kilku lat. One są z mojej trochę inicjatywy, czyli Wspólnota Nysy Łużyckiej i Odra łączy ludzi. Zebraliśmy materiały, wiemy o tym, że wymienność szybkich komunikatów o tym, co jest możliwe do zrobienia, jest bardzo ważna. Z drugiej strony chodzi też o współdziałanie wzdłuż tych samych rzek, czyli w okolicy Zielonej Góry, czyli w tym tak zwanym Trójmieście Zielonej Góry łączy się Bóbr z Odrą, czym jesteśmy tym spo, spoiwem. No i chcemy rozmawiać też o daleko rozumianej, posuniętej pomocy psychologicznej. Jako federacja, jako podmiot jesteśmy w stanie zabiegać o uzyskanie środków, tak by z naszym doświadczeniem samorządowym, euroregionalnym, transgranicznym mówić o tym, że to nie jest problem tylko pałówkowy, czyli to jest problem polsko-czeski i polsko-niemiecki.
Czy ze spotkania Ursuli von der Leyen we Wrocławiu z premierami Czech, Słowacji, Polski, Austrii, kanclerz zdaje się też był, wynika coś dla euroregionów?
Znaczy, my, my nie czekamy na takie dyrektywy, na polecenia. Rozumiemy to spotkanie w takim miejscu spinającym te trzy państwa, że na nas spoczywa pewna powinność oddziaływania takiego, by być w pomocy dla gmin i powiatów zrzeszonych w euroregionach. Tu nie chodzi tylko o zwykłą, taką, choć bardzo potrzebną pomoc powodzianą, ale sądzę, że musimy wyciągnąć wnioski z kilku katastrof, chociażby tych trzech ostatnich, dziewięćdziesiąty siódmy, dwa tysiące dziesiąty i teraz dwa tysiące dwudziesty czwarty. I zawsze możemy zrobić coś, co pomoże w przyszłości, chociażby w takim zakresie wymiany informacji, co zrobiliśmy. Dzięki mediom dowiedzieliśmy się, gdzie i jakie rozwiązania wałowe zastosowane, gdzie one są skuteczne. To jest nawet tak, wie pan, na, na, w naszym euroregionie, tu gdzie Nysa wpada do Odry, gdzie jest miejscowość Razdorf, po niemieckiej stronie zrobiono wały, ale w środek są betonowe podstawy, czy też mury betonowe, a na to jest dopiero piasek. U nas jest to wciąż taki wał tylko piaskowy, słyszymy miękki, niszczony.
Miękki, tak. Mhm. Mhm.
I musimy się zastanowić, czy te standardy stosowane przez sąsiadów powinny być upowszechnione. Do tego jest kwestia, wydaje mi się, zdecydowanego zwiększenia budowy zbiorników retencyjnych. Jeżeli one budują jakąś aurę sprzeciwu mieszkańców, to naszą powinnością euroregionu zrzeszających te samorządy jest również poszukanie środków europejskich, by one mogły przeciwdziałać tworzeniu zbiorników retencyjnych wzdłuż Nysy, Odry i Bobru. Akurat byliśmy niedawno w euroregionie Silesia, gdzie Odra bierze swój początek, tam są góry odrzańskie. Znam osobiście Grzesia Utrackiego, wójta gminy Krzyżanowice, tam gdzie ta Odra się rozlała. Ona na, na co dzień <laughs> jest delikatną, małą rzeczką i jasne, że oni wybudowali tam piękne wieże widokowe, bo on, ta rzeka meandrująca w tamtym obszarze jest piękna, ale jednak trzeba wyraźnie mówić o tym, że, że chyba z naszej inicjatywy, przy naszym udziale można taki projekt zrealizować w szerszym wymiarze.
Małą rzeczką, tak. To, to, to można przejść paroma krokami, tak. Nad samą, nad samą rzeką w Naundorf koło Forst urodził się i chyba mieszka, z tego co wiem, nadal Dietmar Woidke, tak?
Takie studium. Neuendorf. Tak, Dietmar Woidke.
Z S P D, który zrobił rzecz niebywałą, mianowicie postawił całą swoją karierę na szali. Powiedział, że jeśli wybory jego S P D przegra, on rezygnuje z tej z tej uczestnictwa w polityce.
Tak.
No i wygrał. Postawił tamę marszowi A F D. Cała Europa o tym mówi.
No tak, ta fala polityczna, która zalewa nacjonalizmem Europy, jest trudna do powstrzymania. Musimy szukać demokratycznych rozwiązań. Dietmar Woidke, który w dziewięćdziesiątym trzecim roku został radnym miasta Forst, mieszka w Neuendorf, jest tam bardzo silnie związany. Rzeczywiście pokazał, że jeden polityk może zrobić więcej, bo zwróćmy uwagę, że S P D, które ma średnie notowania w Niemczech piętnaście procent, Dietmar Woidke jako lider, jako ten, który bardzo zdecydowanie ciągnął ugrupowanie, zdobył prawie trzydzieści jeden procent. Mówimy zatem o tym, że jeden polityk może zrobić znacznie więcej, nawet wtedy, kiedy tendencje ogólne polityczne są złe.
No właśnie, czy to jest tylko taki jednorazowy brandenburski wyskok, czy to jest początek jakiegoś marszu przeciwko takiej formacji jak A F D?
Znaczy, wydaje mi się, że <clears throat> z tego zwycięstwa trzeba wyciągnąć wnioski, chociażby taki, jaki mówię, by szukać takich autentycznych, wiarygodnych liderów, którzy tej fali populizmu, nacjonalizmu, nienawiści i głupoty, bo proszę zwrócić uwagę, że tam dwa ugrupowania, nie tylko A F D, ale Sojusz Sahry Wagenknecht jest ważnym aktorem na scenie politycznej. Te dwa ugrupowania znacząco zwiększyły swoje poparcie polityczne. No ale to, do czego one się odwołują, chociażby ta sprawa Ukrainy. Jedna i druga partia <laughs> mówi o tym, żeby zakończyć wojnę w Ukrainie i to raczej w takim tonie, że Ukraina ma się poddać. I złość mi ogarnia wszystkich polityków w Europie. Przecież mamy trzydziesty ósmy rok, kiedy po konferencji w Monachium poświęcono Czechy i Słowację, by one pokojowo się poddały Niemcom, wtedy tym reżimowym najeźdźcom były Niemcy, co wywołało tak naprawdę drugą wojnę światową. A zatem myślenie o takim pokoju, w którym Ukraina ma się zgodzić na warunki rosyjskie po to, żeby był święty spokój tak zwany w Niemczech, buduje naszą ogromną obawę.
Jeśli już jesteśmy na granicy, to zapytam o kontrole graniczne. Byłem niedawno w Łęknicy, rozmawiałem z burmistrzem tego miasta i pytałem, jak to ogłoszenie od szesnastego września ogólnoniemieckich, że tak powiem, czyli na wszystkich niemieckich granicach kontroli wpłynęło na Łęknicę chociażby. I on mówi, że absolutnie żadnej, żadnej zmiany nie ma. Ciekaw jestem, jak Niemcy odebrali to, mieszkający na przykład na granicy z Belgią, Holandią.
Wydaje mi się, każde utrudnienie na granicy powoduje nasz sprzeciw, bo po to jest układ Schengen, byśmy w tej Unii Europejskiej mogli w sposób niekontrolowany przekraczać granice.
No i niektórzy ten układ z Schengen wyciągali na, na wierzch biurka.
Ja wiem, ale jak mówimy o tych wynikach A F D i mówimy o tym, że oni bardzo zdecydowanie sprzeciwiają się napływowi uchodźców. Jak wczoraj słyszeliśmy od informacji N I K u, że Polska e, e, ściągnęła ponad trzysta tysięcy, trzysta sześćdziesiąt tysięcy obcokrajowców z Azji i Afryki w tym dziwnym procederze wizowym, to pamiętajmy, że myślę, że około połowy znalazła się w Niemczech. Czyli my też sprawiliśmy to, że to niezadowolenie społeczne związane z tym, że przybyło nagle dużo uchodźców, to nie jest sprawa tylko Angeli Merkel, to również są nasze działania i niechcący wpłynęliśmy na to niezadowolenie, bo i A F D, i Sahra Wagenknecht bardzo zdecydowanie opowiadają się przeciwko napływowi uchodźców do Niemiec.
Czas nas goni, więc w dwóch krótkich zdaniach, panie prezesie, czym mają być graniczne punkty informacji? I tu wracamy już do Euroregionu.
No, mają być ułatwieniem dla ludzi mieszkających po graniczu, którzy tak rozwijają tą współ, wspólne życie na granicy ze względu na rodziny, naukę, pracę, wykształcenie czy zdobywanie wykształcenia wyższego, łączone rodziny. No i też właśnie tą płynność przekraczania granicy, by gdzieś o tych podstawowych informacjach się dowiedzieć, albo też dowiedzieć się, skąd można czerpać informacje o, o tej zmienności. To nie chodzi tylko o poziom wody, chociaż to też jest ważne, by te komunikaty dotyczące katastrof, zagrożenia przebiegały szybko. Graniczne punkty informacyjne mają służyć informacji ułatwiających funkcjonowanie granicy.
I o transgranicznej służbie zdrowia już Państwu nie opowiedzieliśmy, choć możemy zaprosić dwudziestego siódmego września do Gubina na konferencję na temat tego, jak Polacy mogą się leczyć w Niemczech, bądź odwrotnie, choć odwrotnie to chyba za dużo powiedziane.
Tak. Rynek usług jest otwarty. Niemcy szeroką skalą również korzystają z polskich, z O R F E, szczególnie stomatologów.
Czesław Fiedorowicz, prezes Konwentu Euroregionu Sprewa Nysa Bóbr, przewodniczący Zarządu Federacji Euroregionów Rzeczpospolitej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na w w w kropka zachod kropka p l.